Co ty wyprawiasz? Miałaś być w domu.
Wiem, ale nie mogłam tam usiedzieć jakoś na miejscu. No wiadomo już coś.
Nic. Czekamy. A ty? Co, jakieś nowe wnioski? Bo w sumie nie zdążyliśmy pogadać nawet.
Ale co masz na myśli?
No jak to co? Rozumiem, że w tej sytuacji rezygnujesz ze swojego cudownego planu na zdobycie pieniędzy.
Nie, no pewnie, że tak, tylko ja muszę teraz oddać zaliczkę tej kobiecie i tak naprawdę wracamy do punktu wyjścia.
Jak wylądujesz w więzieniu, to raczej babci w ośrodku nie utrzymasz.
Masz rację, no.
Jedź do domu, naprawdę niepotrzebnie się narażasz.
To ja pojadę oddać tę zaliczkę, co?
O nie, nie, nie. Sama nigdzie nie jedziesz. Pojadę później z tobą i razem to jakoś odkręcimy, ale nie teraz, Monia.
Dobrze, dziękuję. Tylko nie chcę tak zwodzić tej kobiety.
A ja nie chcę, żebyś wpadła w gorsze kłopoty. Przede wszystkim czekamy, co zezna Irek. A potem zajmiemy się zaliczką.
No okej.
Jak tylko będę wiedział, co z nim, to zadzwonię. Jedź do domu.
Dobra. Pa.
Pa. I co, jakieś newsy?
Nic nie wiadomo.
To ja nie wiem, co oni robią tam tyle czasu.
Irek, no!
Wyszedłeś!
Dobra, dajcie mi spokój.
Dobra, ale co się stało? No tak cię po prostu wypuścili.
Ale ja muszę iść, no.
Poczekaj, poczekaj.
Nie chce mi się gadać o tym.
Dobra, to ja powiem. Słuchajcie, teraz go wypuścili, ale czeka go proces.
No ale przyznałeś się?
Krzysiek, co jest do przyznawania się tutaj? Złapali mnie z dymiącym pistoletem nad zwłokami.
No to nie fajna metafora.
Dobra, to jest jego pierwsze takie przewinienie, więc mam nadzieję, że nie będzie z tego większej jakiejś tam chryi. Ewentualnie no będzie miał grzywnę, może jakieś prace społeczne. No najgorzej to wyrok w zawieszeniu, tak mówi mój kolega.
Zioma, ty to jesteś, wiesz co, w czepku urodzony normalnie.
No, nie powiedziałbym. Dobra, ja muszę iść.
Ale czekaj, stary.
Irek.
Sorry, no.
Iruś.
Irek! Stary, musimy pogadać.
Krzysiek, proszę cię.
Stary, to jest mega ważne, chodź na chwilę.
No dobrze, dobrze.
Co im konkretnie powiedziałeś?
No konkretnie to prawie nic im nie powiedziałem.
Czy mówiłeś coś o Monice?
Co?
Normalnie pytam, czy obciążyłeś Monikę zeznaniami? Muszę wiedzieć.
Aha, czyli uważasz, że jestem kapusiem, tak?
To jest moja dziewczyna i nie dziw się, że się o nią boję.
Wiesz co, o mnie byś się spytał. Podobno jesteśmy przyjaciółmi.
Mówiłeś coś o niej czy nie?
Stary, nic! W ogóle odmówiłem składania jakichkolwiek wyjaśnień, no.
To dzięki.
Wiesz co, nie dziękuj, bo gdyby nie twoja dziewczyna, to w ogóle bym tutaj się nie znalazł.